Dzień dobry, moja droga obserwatorko i mój drogi obserwatorze. Dzisiaj opowiem Ci historię, jak to miałem kontrolę i trzepanie samochodu, tak w cudzysłowie. Miałem to w te wakacje. Była taka historia, że złapałem kurs z czterema młodymi chłopakami, takimi koło dwudziestki, nie wiem, dwudziestki dwójki, i jechałem z nimi na Openera. I ku mojemu zdziwieniu, ja już jeździłem 4 lata chyba, tak? To był czwarty rok. I ku mojemu zdziwieniu wjeżdżam tam na teren i zatrzymuje mnie policja na kontrolę z boku i okazuje się, że trzepią mi cały samochód. Ładnie poprosili. W ogóle strasznie w porządku, to była strasznie taka kontrola w porządku dla mnie, tak? Wyjaśnili, o co chodzi, to jest kontrola, czy się tam nie wwozi narkotyków, tak? Wszystkich moich klientów sprawdzili, przy czym w ogóle mnie nie sprawdzili, w ogóle dokumentów ani niczego, tylko chodziło bezpośrednio o tą kontrolę taką narkotykową i sprawdzali wszystkich moich klientów dość tak nawet dokładnie, poprosili tam o zdjęcie bluzy, tak, o wyjęcie wszystkiego z kieszeni, takie rzeczy. No i się zdziwiłem, bo sprawdzili mi samochód. Też nawet została tutaj taka bluza, kurtka i okazuje się, że wprowadzili mi psa. Takiego małego prypecia. Znaczy, ładnie przeprosili, że jest czysty, że nie nabrudzi i tego. Mówię, w porządku, dobra. I ten pies okazuje się, że wywąchał chyba jakąś trawkę. Nawet, no nie to, ale chyba jakaś trawka tam była w tej bluzie. Zapytali, którego to z delikwentów. Jeden się przyznał i ten jeden pojechał na komisariat, chyba na 24 godziny, albo nie wiem, jaka jest tam procedura dokładnie. W każdym razie dla mnie to było zszokowane, że w ogóle szokiem dla mnie było, że sprawdzili mi wszystkich klientów dokładnie, a w ogóle mnie ani pod kątem dokumentów chociażby, nie samochodu czy cokolwiek, tak jak jest zawsze taka rutynowa kontrola czy coś, no to nie. I to byłem w kompletnym szoku. Pierwsza taka sytuacja u mnie. No, ale no super, nie super. Chłopak pojechał na 24, był w obcym mieście, przyjechał na koncert i nie miał koncertu, więc trochę kiepsko. No ale no tak się stało i każdy musi być świadomy.
Teraz też wiesz, że takie kontrole mają miejsce. Ja w ogóle o tym nie wiedziałem, ale mają i tak mogą Ciebie sprawdzać w taksówce, jak jedziesz jako klient, klientka. Dobrze. Powiedz, czy też miałaś jakieś takie ciekawe historyjki związane, nie wiem, z jakąś może kontrolą? Tutaj w komentarzu jestem ciekaw takich historyjek. No i zapraszam Cię do subskrypcji.